Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Mam nadzieję, że będzie ym, dzisiaj dużo koron. Będzie ten, ym, no to jest mój drugi filmik dzisiaj ym, w tym dniu, jakbyście nie wiedzieli. Mam takie skiny, mam pięćdziesiąt koronek. Mam takie skiny, pewnie już widzieliście, ale dobra. To jest najnowszy skin w tej grze. Zaczynamy gierkę. Pamiętajcie, że subskrybować ten kanał, bo powoli dobijamy się do dwudziestu, więc jakby ktoś chciał zasubskrybować, to bardzo proszę. A teraz mamy Jungle Roll. To jest taka, hmm, jakby to powiedzieć, no. Dobra, widzę, bo tutaj babcia coś ode mnie chciała. Ym, no nie zobaczyliście ten... Ym, nie zobaczyliście, no, całej gierki. Bardzo was za to przepraszam. Ale już resztę gierek na pewno będziecie całe widzieć, a nie połowę. <laughs> Okej. Dobra. No przepraszam was za to, widzowie. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. To co? Jaka będzie mapa? Jaka będzie mapa? Kurde, Super Slide ja była. Ach, jakby to wyznać. Nie za bardzo lubię. O, w takim stopniu się wysłowię. Hops. Hops. Nie no, muszę zrobić jakiś trik na filmie, przecież to jest takie... Hops. Dobra, już myślałem, że mi się nie uda. Muszę mówić hops i wtedy mi się udaje. Dobra. Hops, hops. Hops, hops. Dobra. Jest. Kurde, ominąłem jedną tą strzałkę, ale trudno. Cały czas mi się tak zdarza, widzę. Znaczy, no nie cały czas, ale często. Hops. I pyk. Dobra, przechodzimy. Ciekawe, jaka będzie mapa. Może blok też, może... Ej, co on zrobił? On przeszedł przez tą przeszkodę? Nie. Nie, dobra, chyba mam zwilę, ale dobra. Okej, zostało tylko trzy tych klaunów, tych kibiców. Boże, co ja gadam. Klaunów. Kibiców to są. To są kibice. Okej, co teraz wypadnie? Botbash, wiedziałem. Najlepsza mapa Stumble. Nie, on, no nie najlepsza. To Honey Drop jest najlepszy. Dobra, zaczynamy. Znaczy, według mnie jest najlepszy. Dla was nie wiem, jaka jest najlepsza mapa. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu. <clears throat> Hop.
Ło, ale go wystrzeliło. Yy, jakbyście nie oglądali niektórzy widzowie, to yy, co nie oglądali wcześniejszego, dzisiejszego, ło, dzisiejszego filmu dru- pierwszego, ło, to bardzo proszę go obejrzcie, bo tutaj też był, na tym filmiku też był botbash i było z chyba, nie wiem, pięć czerwonych biedronek, jakoś tak, albo cztery. Nie wiem, już nie pamiętam, ale chyba na takiej zasadzie to jest. Nie! Ej, no spacja mi się nie kliknęła. Co jest grane? Hop. Dobra. Hop. A! Dobra. Hop. Hop. Ło. Jest, jest. Korona, pięćdziesiąta pierwsza korona. Widzowie. Dobra. Fajną mam animację, co nie? Fajnie wygląda. Widzowie, kolejna gierka. Już druga. Dzisiaj sobie zagramy z cztery gierki. Hate Hate Team. No, tak jest. Takie pięć na dziesięć. Hop. Szybko. Jest. Ło, ale to zrobiłem. Ło. Ja cię walnęła mi kula, ale... Nie, co się stało? Co się stało? Ech. Ech. Ech, kurde. Ło. Jo. Ale walka. Ale walka. Nie! Na pierwszej rundzie, widzowie. Na pierwszej rundzie. Masakra. Kolejna. Ja, ale to zrobiłem, widzowie. Nie. Pewnie mnie uważać za bambika, ale... Serio. Bo nie. No i kolejna niedobra mapa. No Jezus, ten początek. Ten początek jest najgorszy. Masakra. Przynajmniej nie, jest, nie jestem na ostatnim poziomie, ale muszę szybko teraz. Hup. Jest. Dobra, przynajmniej nie będę miał z tym problemu. Pyk. Dobra, całkiem szybko nam to idzie. Dobrze. Hop. Ło, to... Ty, ty kubku. Walnął mnie. O, jakbym miał teraz pięść, bo mam na kompie pięść, jeszcze nie nagrywam na kompie, ale kiedyś będę, to tak mu przy, przywalę temu graczowi, że się nie opamięta. Pyk.
No, kurde, przeszkodził mi cwaniak. O, dobra. Ja tego szkieletu nie oglądam. Dobra. Przyszło szesnastu. Przyszły, y, przyszły wszystkie y, coś specjalnego skiny. I teraz znowu pani Lewaland, proszę. Please. A, Humble Stumble. Z tymi ten, z tymi różowymi klockami miałem, o, y, miałem ten wcześniej takie problemy, ale teraz na szczęście zauważyłem, że tam jest taki skrót mały i mi pomógł w tym bardzo. Na pierwszym też mam zawsze problem. O, tutaj dopiero zauważyłem, że jest skrót. Ło, prawie mi przywalił. Dobra. Pyk. Co jest? Wywaliło mnie. Och, co za... To chyba ten, twórcy mnie wywalili. Tak mi się wydaje. Dobra. Dobra, szybko, szybko, szybko. Losujcie nam mapę. No znowu Humble Stumble, ja po prostu nie wierzę. O, masakra. Dobra, dobra. Bum. Szybko. Dobra, idę środkiem. Nie, skaczą po głowach. Dobra. No szybko, nie blokujcie mnie. Niech ubywa. Ja się zaraz tak wkurzę, że na cały dom będę krzyczeć. Serio. Nie wiem, czy tutaj internetu nie ma, czy nie wiem. Ale zaraz tak się wkurzę, że obgryzę sobie język. Uff. Dobra, teraz będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję. Ech. Szybko, szybko, szybko losujcie. Dobra, i jaka mapa? No, taka miła twarz. No, nawet lubię. Tylko ta po środku mapa jest, ta, na, ta na środku przeszkoda jest ten najgłupia trochę. No ale trudno, trzeba przeżyć, już się to nigdy nie zmieni. Pyk, pyk, pyk. Hop. Szybko. Ja cię, ale nie popychają. Jocie. Uch. Szybko. Skończę pierwszą rundę. Ile ich jest? Matko boska.
Szybko. Jest. Ledwo co zdążyłam. Co za bambik. Ech. Nin Kacper. Elo. Dobra. Dajemy szybko, szybko. Jest! Essa. Z nimi Essa. Dajemy. Ja się nauczyłem takiego dobrego trika tutaj, widzowie. Ostatnio ja było tak na Block Dashu, że ja miałem cheatera i pobiegłem sobie bananem tak i spadłem jako pierwszy z szesnastu albo piętnastu, to był cheater, nie wiem. Ale ja się tak wkurzyłem, że akurat jak miałem taką okazję, że miałem cheatera, to akurat wtedy, nie wiem, coś mi się pokręciło w głowie. Serio. Ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem, ale teraz już nie popełnię tego samego błędu. Kurde, co za... Jest! Jezus! Uff, w ostatniej chwili, w ostatniej chwili. Dobra. Jako ja jedyna mam tą animację lol. Ale dobra. Co nam wypadnie, co nam wypadnie, co nam wypadnie i co nam wypadnie. Jungle Roar. Oczywiście. Dobra. Postaram... Dobra, już myślałem, że będę na ostatnim poziomie. Co się stało? Czemu ja tylko skoczyłem? Ej, no ja jestem ostatni, widzowie. Nie, nie jestem ostatni, ale z tyłu jestem. Za bardzo. Dobra, jestem drugi. Hops. Jestem czwarty. Jezus. Ale to jest... Szybko. Nie. Nie. <laughs> Nie. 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 Co, jeszcze jedna gierka, ja tego nie wiem. Nie. Masakra. Jakiś Ksejlon X. Uff. Co za głupi. Dobra, ostatnia giereczka, widzowie. Och. Co nam wypadnie?
Please honey drop. Nie, żartuję. <laughs> A może Pivot Bash? Nie, Humble Stumble. Masakra z tym, ale dobra. Nie ma co wybrzydzać. Co za pech. Masakra, czemu ja jestem na ostatnim poziomie? Łe. Co się... Yy, what? What, what? Co się stało? Czy on mnie walnął w powietrzu? Yy, Okej, to było dziwne, ale dobra, ruszamy. E, co? Może tak jakby to mnie głupstwo nie walnęło, to może bym teraz właśnie przeszedł. Ale ja, lamus, oczywiście tego nie przejdę. Masakra. Ło, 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 ło. Przeszłem jako ostatni. Jako ostatni przeszłem Macedon i mam bardzo, bardzo dobrą animację. Okej, widzowie, mam nadzieję, że wy też macie taką animację. Bardzo fajną. Dobra, dajemy. I co nam tu wypadnie? Lazy Tracy, tego jeszcze nie było na odcinku. I teraz dajemy, żebyśmy przeszli do rundy finałowej. Heh, X D. Dobra. Wu, wu, wu. Na telefonie się lepiej gra niż na kompie w sumie. Ale gorzej się nagrywa na telefonie. Ej, ej, nie, nie, jo. Uch, to było ryzyko. Ryzyko. Bym walnął tą księżniczkę, jakbym miał pięść. No ale nie mogę. Szkoda, że nie mam cheatów. No to by było trochę głupie. Wolałbym tą grę przechodzić, a nie tak od razu. No, myślisz, że się poddam? Nie, nie, nie. <laughs> Dobra. Lej, dzięki. Let's go. Okej. Ostatnia runda finałowa. Chciałbym, żeby z tymi skrzyni... Botbash. Botbash. No, spoko. Dobra. Zawiedliście mnie twórcy. O pani osiemset pięćdziesiąt osiem, dzięki bardzo za to walnięcie na Lazy Tracer.
Jak będę cię jeszcze spotkam w Stumble Guys, to ci, ci przywalę, że się nie opamiętasz, a się zabijesz. <laughs> Och, co za głupcy ludzie. Przepraszam, że tak wyzywam. Ale muszę. O, dobra, przegrałem. Widzowie, świetnie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i że nie uważacie, że mam takiego strasznego pecha w Stumble Guys, bo ja uważam, że mam, ale nie wiem jak wy. Więc do zobaczenia jutro, w niedzielę. Jutro też będą dwa odcinki, więc do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa!